Dzień dobry, witajcie. Coraz więcej osób pyta o Twitch dropy, jak to działa, jak to połączyć i z czym to się je. I ogólnie postanowiłem zrobić taki materiał właśnie, o co w tym chodzi, co trzeba zrobić, żeby dostawać te nagrody, jak to w skrócie połączyć i takie, powiedzmy, najpopularniejsze problemy, które się pojawiają w międzyczasie i jak je rozwiązać. Postarałem się to wszystko zebrać w jednym miejscu, także nie tylko ktoś nowy coś znajdzie, ale może jak ktoś stary wyjadacz ma jakieś większe problemy, które go zniechęciły w trakcie, to może znajdzie rozwiązanie. Ogólnie rozwiązania są bajecznie proste, ale to nie będę się rozpędzał. Zaczniemy oczywiście od tego, co to są Twitch dropy, później powiem, jak to połączyć, na co zwrócić uwagę przy łączeniu, ewentualnie jakie problemy mogą się pojawić, no i na końcu gdzie, jak, po co i dlaczego, jak to sprawdzać i jak to odbierać. Zaczynamy Twitch dropy. Twitch dropy to nic innego jak nagrody za oglądanie streamów, streamów oficjalnych, streamów nieoficjalnych. Są specjalne nagrody za oglądanie oficjalnego streamu World of Warships na kanale World of Warships na Twitchu, ale są też takie normalne, zwykłe, powiedzmy, nagrody, które możecie zdobyć, oglądając inne streamy. Wystarczy ogólnie oglądać z kategorii World of Warships i musi mieć ta osoba włączone dropy. Jak wejdziecie sobie do niej na streama, to jak zejdziecie sobie przy niku, jest napisane dropy włączone. Czasami się zdarza, że jest na Twitchu problem i nie pokazuje tego, więc czasami warto po prostu zapytać tej osoby, czy ma dropy włączone, czy nie, ewentualnie odświeżyć streama, bo to czasami się naprawdę, naprawdę baguje. Ja osobiście zapraszam na swoje streamy i tutaj mały, mały pro tip, w sumie nie powinienem tego robić, ale wystarczy, że na przykład wejdziecie na streama i nie macie ochoty albo, nie wiem, macie pracę czy coś, macie wieczorem jakieś zadanie do zrobienia, to możecie sobie włączyć streama i go przyciszyć. Nie wyciszyć całkowicie, bo czasami przy wyciszeniu całkowitym Twitch potraktuje was nie jako widza, tylko jako bota i wtedy nie będzie wam liczyło, ale przyciszyć sobie do minimum, ewentualnie można też wyciszyć zakładkę w przeglądarce i wtedy te dropy też się będą zbierać. I teraz tak, na przykład co aktualizację, mamy też newsa na stronie, który mówi, co aktualnie będzie do zdobycia w danym miesiącu z Twitch Dropów. Teraz mamy aktualizację 0.10.7, są to dropy kanału oficjalnego, gdzie co tydzień możecie zdobyć 250 żetonów społeczności. Co to są żetony, to odsyłam do materiału. Jest tam już coś takiego. Regularne dropy, które są do zdobycia na wszystkich kanałach, wyzwania Twitch też, które są do zdobycia na wszystkich kanałach i dropy turnieju EA Summer Clash, które były do zdobycia na oficjalnym kanale, gdzie to było streamowane. Tam wtedy dawali 3 ciepłe i słoneczne kamuflaże lato za oglądanie turnieju przynajmniej przez przynajmniej półtorej godziny. I teraz każdy drop też ma swoją jakby limit godzin, przez który musicie by go dostać, musicie oglądać na przykład skrzynki, w których są żetony społeczności, flaga i coś tam jeszcze. Trzeba oglądać 4 godziny minimum.
Żeby dostać misję, trzeba godzinę, znaczy półtorej godziny oglądać, a dropy z kanału oficjalnego godzinę i 15 minut oglądać. Także to jest bardzo ważne, to za każdym razem piszę, ile czasu trzeba to oglądać, ale spokojnie, nie trzeba sobie tego liczyć na stoperze czy coś. Zaraz wam pokażę, gdzie to sprawdzić na Twitchu. Jak otrzymać dropy, to jest cała instrukcja. Ja tą instrukcję też podepnę pod spodem, jeżeli ktoś będzie chciał sobie w wersji czytanej, to oczywiście też ona tutaj jest. Ogólnie polecam sobie ten raz na miesiąc zrobić sobie, zerknąć sobie. Są też dropy kanału oficjalnego, gdzie tam w trakcie dotyczącej aktualizacji to można jeszcze zdobyć kontener z premką i troszkę sygnałów. To jest spoko, ogólnie to jest wszystko opisane, jak będą wyglądały te misje, co zawiera kontener, czyli camo, jedną z 5 sztuk różnego z flag, plus do tego żetony. Najlepszą opcją są oczywiście te żetony, bo żetony warto zbierać i zmieniać sobie na kontenery, na przykład z premkami. Jak dla kogoś to jest coś nowego, to zapraszam też tam jeszcze raz do tego materiału o żetonach społeczności. To tyle, jeżeli chodzi o Twitch Dropy. Oglądać, zbierać i tak dalej. Przechodzimy do tego, jak teraz to wszystko połączyć. Wchodzicie sobie na World of Warships EU, logujecie się na swoje konto, wybieracie tam zarządzanie kontem i macie tutaj coś takiego jak Twitch. I teraz tak, ja ogólnie całej procedury wam pokazać <laughs> nie mogę, ponieważ ja już miałem to połączone, więc u mnie jak kliknę, to po prostu się pokręci i automatycznie połączy. Ale opowiem wam, jak to będzie wyglądać. Jeżeli byliście zalogowani na Twitchu, ogólnie fajnie sobie wcześniej być, na przykład otworzyć sobie Twitcha w oddzielnej zakładce, zalogować się tam, to przeniesie was, klikniecie sobie Twitch, otworzy wam się okienko, przeniesie was na Twitcha i teraz, jeżeli jesteście zalogowani, to pokaże wam się, że musicie tam zezwolić na połączenie. Zezwalacie, czekacie chwilę i proces się zakończył. Jeżeli nie byliście zalogowani, to najpierw będziecie musieli się zalogować, zezwalacie i proces się zakończył. Wrócicie tutaj, udało się, połączyło. Tak będzie pokazane, jeżeli wszystko działa. Jest jeszcze, jeżeli coś zrobicie nie tak i tutaj wam się to nie pokaże, to warto to powtórzyć, bo czasami też zdarza się, że ta wymiana danych pomiędzy WG a Twitchem może chwilę potrwać, warto będzie poczekać, aż sobie to pomieli chwilę i na przykład odświeżyć stronę, jeżeli nie, to spróbować ponownie. Jest jeszcze jedna, zauważyłem taki mały błąd, że jeżeli coś na trasie się zepsuje pomiędzy Twitchem a WG, to czasami tak jakby wyrzuci was z tego profilu i każe wam się zalogować na ruskim serwerze. Mi się to osobiście zdarzyło. Jeżeli coś takiego wam się zdarzy, to wystarczy poczekać. Bo serwery tam sobie pomielą z 5 minut, maksymalnie 10, ja coś około 4-5 minut poczekałem i z powrotem mogłem się logować. Jest taki błąd, już go zgłosiłem, spokojnie, mam nadzieję, że go naprawią. No ale wiecie, jakby nie naprawili, to warto być na to przygotowanym. Spokojnie, nie panikować, jeżeli was będzie przenosić na ruską stronę, na ruskie logowanie. Wystarczy poczekać, wejść sobie na World of Warships EU, poczekać chwilę, zalogować się ponownie i wejść do swojego panelu i próbować. I tak się właśnie łączy Twitch. I w tym momencie, już tak jak teraz, po wejściu na dowolny stream z włączonymi dropami będzie wam się naliczać pasek z dropem. A swoje postępy możecie bardzo łatwo sprawdzić. Wchodzicie sobie na swojego Twitcha, klikacie dropy i macie tutaj wszystko to, co aktualnie. Widzicie, ja mam ogólnie z 30% 4 godzin już uzbierane, 81 z godziny 30.
Gdzieś tam nawet nie pamiętam kiedy, ale oglądałem chyba główny kanał, bo mam 68%, to jest z godziny, ale w newsie jest godzina 15, ale ogólnie najlepiej ten. I teraz jak oglądacie sobie streama i po tych 4 godzinach przykładowo kontenera wyskoczy wam powiadomienie na streamie przy czacie, że odbierz swój drop. Jeżeli jakimś cudem nie traficie w ten przycisk, cokolwiek, zniknie wam, nie wpadajcie w panikę. Po prostu wchodzicie sobie tutaj, dropy i tutaj też możecie to odbierać. Tutaj będzie do kliknięcia odebranie. I teraz jest kilka bardzo ważnych zasad. Po pierwsze, jeżeli klikniecie odbierz, a byliście w tym czasie zalogowani do gry, to wam to nie przyjdzie. Musicie się przelogować. Przelogować, wyłączyć grę, włączyć ją ponownie i wtedy dropy powinny być. Jeżeli nie ma dropa, jeżeli nie wpadł wam ten kontener, to dalej nie ma co wpadać w panikę. Po pierwsze, czasami się zdarza, że dropy zajmuje nawet godzinę, dwie, może to być 15 minut, może to być pół godziny. Czasami serwery lubią się trochę, wiecie, przytkać, zarówno po stronie World of Warships, zarówno po stronie Twitcha, dlatego warto poczekać. Taki maksymalny czas to jest około 24 godzin. Jeżeli po 24 godzinach wam to nie wpadnie wam drop, to trzeba zrobić dwie, tak jakby są dwie opcje. Po pierwsze, wchodzimy sobie tak jak wcześniej do zarządzania naszym kontem, odłączamy na chwilę Twitcha i połączymy ponownie. Jeżeli to nie zadziałało, to warto poczekać jeszcze ze 2-3 godzinki po tym rozłączeniu i połączeniu ponownie. I jeżeli to już całkowicie nie działa, to wtedy pozostaje wam tylko pisać na support, że niestety, ale coś się zesrało i dropy nie wpadły. Wtedy support najprawdopodobniej zadziała i coś tam zgarnął sobie w tych swoich logach i ten. Czasami zdarzają się takie grubsze sytuacje, gdzie, znaczy w sumie to już od dłuższego czasu takich sytuacji nie było, gdzie spora część osób w ogóle nie dostawała dropów i to był taki już ogólny problem, to jak najprawdopodobniej z tego co pamiętam, to był to problem gdzieś po stronie Twitcha, gdzie Twitch przymulił. Twitch to nie jest też idealna platforma, często się coś psuje, niestety, mamy to co mamy, brak konkurencji i tak dalej, ale to może nie w tym materiale. I wtedy warto ogólnie napisać na Twitcha lub na przykład wpaść na streama i zapytać, no elo Druvik, słuchaj, taka sytuacja, coś się dzieje, bo zazwyczaj gdy się pojawia problem taki grubszy z dropami, no to streamerzy już o tym wiedzą, bo dużo osób przychodzi właśnie i zgłasza ten problem, że coś jest nie tak, coś się zesrało i trzeba by tam coś ogarnąć. No to wtedy przychodzisz, wpadasz, mówisz i ja wtedy najprawdopodobniej będę już wiedział i wtedy ci uspokoję, mówię spoko, luz, jest problem, trzeba poczekać, aż naprawiam. I wtedy sobie czekacie na te Twitch dropy. A uwierzcie mi, że te community tokeny, tokeny społeczności naprawdę warto zbierać, bo nawet jeżeli nie chcecie, macie wszystkie okręty premium, to z tych kontenerów lecą dublony, więc można sobie dublony pofarmić za friko. A poza tym nawet zbierając te żetony społeczności, to nie musicie ich wydawać od razu. One sobie leżą, a tamte nagrody będą się Będą się oczywiście powiększać. Niestety nie ma tutaj Summer Clasha, tutaj ogólnie macie wszystkie odebrane swoje też nagrody. Jak widzicie, że ja jakoś za dużo tych dropów nie zbieram. Kiedyś wystarczyło też streamować daną kategorię i za samo streamowanie też się dropy dostawało. Niestety obecnie tak nie jest. To tyle, jeżeli chodzi o Twitch dropy. Wiesz już, jak je połączyć, jak sprawdzić, jakie są nagrody i takie najpopularniejsze problemy, czyli dlaczego nie wpadają. Pamiętaj, żeby zawsze je odebrać. One same kiedyś z automatu wpadały, teraz trzeba kliknąć odbierz w inwentory lub przy czacie. Klikacie odbierz, wyskoczy wam takie fajne okienko, że zdobyłeś dropa. Możesz tam wtedy pokaże się też wiadomość, że podziękować. Nie musicie dziękować, wystarczy kliknąć odbierz, wtedy przeskoczy wam wiadomość też do czatu, ale za to dziękowanie to już nie ten, no nie trzeba, jakby co, tylko tak mówię. Ogólnie zasada ta działa do wszystkich gier, nie tylko World of Warships. Ja to oczywiście ze względu na to, że prowadzę kanał o World of Warships, no to związane jest wszystko z World of Warships, ale ogólnie te zasady działają też do innych gier. Trzeba połączyć konto i oglądać streamy i po prostu wypełnić dany czas spędzić na streamie. Te 4 godziny według mnie na kontener to jest zdecydowanie za długo. Powinny być po 2 godziny i 2 kontenery co najmniej tygodniowo. Ogólnie co tydzień trzeba to tak jakby jeżeli chcecie zdobyć wszystko, to co tydzień trzeba oglądać streamy. Niestety z poprzedniego tygodnia kontenery przepadają, tak jak mogliście zobaczyć w moim inwentory. Niestety. To by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Mam nadzieję, że wpadniecie na streama i zamienicie parę słów. To tyle. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hejo. Pa, pa.